I pod tym względem Rosja jest konsolidatorem, który jest teraz na czele. To dla nas Chińczycy przyjeżdżają teraz na poligony, aby trenować, i budowane są dla nich pełne lokalizacje, symulujące obszary ufortyfikowane wroga itd. Można powiedzieć, że Korea Północna otwarcie przyjeżdża i walczy razem z nami, szkoląc się i doskonaląc swoją sztukę operacyjną. Jednocześnie zaczynają wysyłać nowe rodzaje wojsk. Jednostki inżynieryjne, i tak dalej, to również bardzo ważny punkt. I tam wszystko dzieje się w agregacie. Obszar, który został wyzwolony, jak tu wielokrotnie mówiono, to nie tylko wojska. To Ministerstwo Sytuacji Nadzwyczajnej, to Rosyjska Gwardia Narodowa, to są wszystkie procedury, które już debagowaliśmy, dla nich to coś nowego, nigdy tego nie robili, jest wiele niuansów, które pojawiają się dopiero, no cóż, jak to mówią, w życiu, ale dzisiaj mówimy o tym, że wróg przyjmuje kolejny trend że powinienem być stałym drażniącym dla Rosji pod względem dronów plus pociski operacyjno-taktyczne Sapsan. Oświadczenie o ośmiu milionach dronów, które są gotowe do produkcji, a teraz mniej, to jest naprawdę poważne.